Od ilu osób melanż w wakacje to formalność? Weźmy na warsztat grupkę znajomych składającą się z 10 osób. Jaka jest szansa na to, że co najmniej dwie losowe osoby z grupy mają urodziny w ten sam dzień, w wakacje? Policzenie tego wprost to misja niemożliwa, więc zrobimy to prawdopodobieństwem przeciwnym. Dodatkowo rozbijemy problem na pojedyncze dni, aby ułatwić sobie robotę. Zatem zastanówmy się inaczej. Jaka jest szansa na to, że ta para osób będzie mieć urodziny 1 lipca? Zaczniemy od obliczenia szansy na to, że żadna z tych 10 osób nie urodziła się w ten dzień. Czyli pierwsza osoba ma do wyboru 364 z 365 dni w roku, wszystko, tylko nie 1 lipca. Tak samo będzie dla pozostałych, więc podnosimy ten ułamek do dziesiątej potęgi, ponieważ tyle mamy osób. Dostajemy taki wynik 0,97 z ogonem. Nie zaokrąglamy tego jeszcze później. Następnie liczymy szansę na to, że tylko jedna osoba urodziła się 1 lipca. Naszego szczęściarza możemy wybrać na 10 sposobów, ponieważ tyle mamy osób. Jego szansa na to, że ma urodziny właśnie w ten dzień, to 1 na 365. Teraz musimy się upewnić, że pozostałe osoby są z innego dnia w roku, więc będzie 364 na 365 do potęgi dziewiątej, ponieważ tyle osób nam zostało i wszystkie one omijają 1 lipca. Dostajemy wynik 0,02 z ogonem, ponownie nie zaokrąglamy. Teraz wystarczy odjąć nasze wyniki od jedynki, aby dostać szansę na to, że przynajmniej dwie osoby urodziły się 1 lipca, czyli prawdopodobieństwo przeciwne. Tak dostajemy wynik 0,0003. Ok. Wakacje składają się z 62 dni, więc mnożymy to razy nasze prawdopodobieństwo. Dostajemy wynik 2%. Jest to szansa na to, że co najmniej para znajomych z grupki ma uro w ten sam dzień wakacji. Zaznaczam, jest to 1 na 50 takich grupek w Polsce. I co zabawne, jeżeli grupka znajomych będzie się składać z 70 osób, nasz wynik będzie wynosił 99,3%. Praktycznie seta. Czyli jeżeli masz grupkę znajomych składającą się z 70 osób, to przynajmniej jedna para osób ma w wakacje podwójne urodziny, które są równoznaczne z melanżem stulecia. Oczywiście napisz komentarz, czy znalazłeś jakiś błąd w obliczeniach. Najlepszy komentarz zostanie przypięty.